Dzień dobry, witam serdecznie, ja się nazywam Maciej Boruc i witam Państwa w nowym tygodniu na rynkach finansowych. Dzisiaj postaramy się porozmawiać o tym, co nas czeka w tym tygodniu, jeżeli chodzi o najważniejsze publikacje i jakie docierają do nas informacje z rynku. Oczywiście za sprawą Brexitu mamy bardzo burzliwy początek tego tygodnia. Może nie widać tego po indeksach, które nadzwyczaj dobrze sobie radzą do tej pory i raczej ze spokojem przyjęły ten brexitowy chaos, który zapanował w brytyjskim parlamencie. Mamy za sobą burzliwą sobotę, bo właśnie w ten dzień zebrał się brytyjski parlament i wydawałoby się jeszcze przed weekendem, że ten Westminster ma przed sobą wybór jednego z dwóch rozwiązań. Albo przyjąć projekt porozumienia Brexitu wypracowany przez premiera Johnsona z Unią Europejską, albo go odrzucić. No ale chyba stało się już tradycją, że parlamentarzyści lubią na każdym kroku zaskakiwać i znaleźli trzecie wyjście. Zamiast głosować nad projektem, parlament przyjął poprawkę, która zapobiega hard Brexitowi w przypadku, gdyby wszystkie inne ustawy niezbędne do opuszczenia Unii Europejskiej nie zostały przegłosowane do końca października. Po więcej szczegółów odsyłam do mojego artykułu na stronie PoznajRynek, gdzie szczegółowo opisałem, jakie są możliwe scenariusze dla Brexitu. My przejdziemy sobie do danych makro i omówimy sobie, jakie odczyty mamy za nami i na co zwrócić uwagę w tym tygodniu. Jeżeli chodzi o dane, które były opublikowane w ubiegłym tygodniu, to nie były one jakoś mega znaczące. Oczywiście spowodowały one lekkie osłabienie dolara, ale jeżeli chodzi o perspektywę taką makro, nie wydaje się, żeby one coś większego zmieniły. W środę został opublikowany odczyt sprzedaży detalicznej w USA. I jak widać tutaj po wykresie, mieliśmy troszeczkę rozczarowanie, ponieważ rynek oczekiwał wzrostu dynamiki miesiąc do miesiąca o 0,3%, lecz wskaźnik rzeczywisty przyszedł na poziomie minus 0,3%, co było lekkim rozczarowaniem, ale biorąc pod uwagę to, jak wygląda dynamika rok do roku, jest ona na poziomie naprawdę bardzo przyzwoitym, bo jest to w granicach 4,1% rok do roku. Szczerze mówiąc, nie powinniśmy się jakoś martwić tym odczytem, biorąc pod uwagę bardzo głębokie cofnięcie w indeksach koniunktury. Oczywiście mowa tutaj o indeksach PMI oraz ISM, a przytoczyłem je tutaj dlatego, że od czwartku zaczną nam napływać do nas najnowsze dane dotyczące właśnie tych figur. W ostatnim miesiącu, czyli we wrześniu, wszystkie te indeksy PMI i ISM zanotowały ogromne spadki. No najlepiej to widać po indeksie ISM dla przemysłu w Stanach Zjednoczonych, który we wrześniu spadł do poziomu 47,8, co jest niżej niż w roku 2012, gdzie mieliśmy pewne cofnięcie, oraz jesteśmy niżej niż w roku 2016, kiedy to też zanotowaliśmy dosyć mocne, mocne cofnięcie, więc biorąc pod uwagę tylko ten wskaźnik, to jesteśmy najniżej, jeśli chodzi o te nastroje biznesowe, od roku 2009, kiedy to wychodziliśmy z tej ogromnego kryzysu w Stanach Zjednoczonych, jak i na całym świecie oczywiście. Jeżeli chodzi o to, co wyróżnia ten właśnie spadek i co odróżnia tą sytuację od roku 2016 czy od roku 2012, to konsekwencja tego, w jaki sposób ten spadek jest robiony, ponieważ popatrzcie na tą dynamikę spadków. Mamy od 2018 roku, od września mianowicie, gdzie mieliśmy szczyt, cały czas konsekwentnie ten wskaźnik dociera nam na nowe, niższe poziomy. Więc teraz wpadliśmy po raz pierwszy poniżej granicy 50, która nam jest takim barometrem, albo się rozwijamy gospodarczo, albo się zwijamy gospodarczo. Czyli widać pewną stagnację, już wchodzimy w okres, kiedy ten sektor się nie rozwija, wręcz przeciwnie, czyli on się kurczy. No i to jest naprawdę bardzo zły sygnał do tego, w jaki sposób będzie gospodarka wyglądała za 6 miesięcy, bo pamiętajmy, że indeksy PMI są takimi indeksami ostrzegawczymi i dosyć mocno wyprzedzającymi, czyli jeżeli coś się złego dzieje w gospodarce, to te indeksy PMI powinny jako pierwsze poinformować nas o tym, że coś jest złego. Jeżeli chodzi o indeksy PMI dla ISM, dla usług w Stanach Zjednoczonych, to ostatni wskaźnik na poziomie 52,6 nie był aż tak zły, porównując go do wskaźnika ISM dla przemysłu, ale był on bardzo mocno rozjechany, jeżeli chodzi o prognozę, bo ona wynosiła 55 punktów, a wskaźnik wyszedł 52,6. Nadal jesteśmy powyżej 50 punktów, ale biorąc pod uwagę to, w jaki sposób indeksy PMI na całym świecie wyglądają, to tutaj naprawdę jest bardzo mocny sygnał ostrzegawczy, jeżeli chodzi o indeksy PMI. W czwartek będziemy mieć pierwszy odczyt, jeżeli chodzi o indeksy PMI w Unii Europejskiej i to jest wskaźnik z Niemiec i z Francji.
Z Niemiec przyjdzie nam wskaźnik 24 w godzinie 10:30. Zarówno będzie to indeks PMI dla przemysłu, jak i dla usług. No i zobaczę dla przemysłu wskaźnik ostatni na poziomie 41,7, co jest, no, można powiedzieć, że już głęboką recesją. Zobaczymy, w jaki sposób, jak będzie wyglądał ten wskaźnik za październik. No i też francuski indeks, tutaj mamy na poziomie 50,3 prognoza, jeżeli chodzi o wskaźnik PMI dla przemysłu. No na pewno te październikowe indeksy będą dla nas bardzo ciekawą aktualizacją, jak jest na świecie i w związku z tym czekamy na te dane z niecierpliwością. Oczywiście na pierwszy ogień pójdą indeksy z Francji, z Niemiec. Dopiero w następnym tygodniu poznamy odczyty dla Chin oraz dla Stanów Zjednoczonych. Mamy też w czwartek posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego i warto wspomnieć o tym, że to będzie ostatnie posiedzenie pod przewodnictwem Mario Draghiego. No i naszym zdaniem jednak nie będzie miało ono ogromnego wpływu na rynki. No, ostatnio zapowiedziane te działania ze strony Europejskiego Banku Centralnego były na tyle istotne, że nie sądzimy, że na ostatnim posiedzeniu Draghiego będzie on coś chciał w tej kwestii zmienić. No i przechodzimy sobie teraz do analizy rynku. Jak widać po indeksie DAX, no tutaj zareagował, jeśli chodzi o otwarcie, samo otwarcie rynku, no to ze spokojem otworzyliśmy się w dniu dzisiejszym. Znajdziemy sobie świecę otwarcia. No to jest ta właśnie niby luka, bo mieliśmy dwupunktową tylko lukę, czyli bardzo ze spokojem przyjęty ten chaos brexitowy. No i pomimo dalszego braku porozumienia, to w sprawie Brexitu nadal jesteśmy dosyć wysoko. Schodząc na interwał niższy troszeczkę, możemy zobaczyć, że dosłownie przed chwilą zostało wybite nowe dzienne maksimum. No ale szczerze mówiąc, to jeszcze tutaj o niczym nie przesądza. Wchodząc na interwał wyższy, możemy zobaczyć tą świecę jedną dzienną, która zostawiła bardzo duży cień i z maksimum na poziomie tam ponad troszeczkę 12 800. Ale ten wzrost, który jest teraz, to naprawdę o niczym nie przesądza, bo w tym tygodniu naprawdę bardzo dużo może się jeszcze zdarzyć. Jeżeli chodzi o Brexit, jeżeli chodzi o dane makroekonomiczne, jak i też o wyniki ze spółek ze Stanów Zjednoczonych, bo dla przypomnienia mamy oczywiście Sezon na wyniki kwartalne. W tym tygodniu swoje wyniki przedstawi Tesla 23 października, czyli w środę. W czwartek tacy giganci jak Twitter i Amazon. W następnym tygodniu nas już czekają następne odczyty ze spółek, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo nam może się tutaj zdarzyć. Jeżeli chodzi o indeks ze Stanów Zjednoczonych, czyli na S&P, to tutaj widać, że jesteśmy przy okresie lekkiej konsolidacji pomiędzy poziomami 2984 a 3007. No tutaj ta konsolidacja jest o tyle ciekawa, że ona otworzyła się poniżej ostatnich szczytów. A zazwyczaj w przeszłości bywało tak, że jeżeli konsolidowaliśmy się poniżej ostatnich szczytów, no to bywało tak, że jednak to się kończyło ostatecznie jakimś tam wyrzutem większym do góry. No tak jakbyśmy sobie chcieli przeanalizować historię, to na przykład taka konsolidacja była na przykład w tych poziomach, że najpierw zeszliśmy troszeczkę niżej, 26 punktów, co się zakończyło ostatecznie wyjazdem na nowe szczyty. Bo zobaczcie, no to była mniej więcej taka sytuacja, że mieliśmy szczyty zrobione tutaj na poziomie 2000 tam, no szczyt był 2959, rynek wpadł w konsolidację, zszedł nam na sekundkę dosłownie troszeczkę niżej, a co się ostatecznie zakończyło wyjazdem na nowy szczyt, więc nie jest wykluczone, że ta euforia zakupowa w Stanach Zjednoczonych jeszcze będzie trwała i to nie jest jej ostateczne słowo, że kończymy euforię, zaczynamy okres spadków. Moim zdaniem to nie jest jeszcze dobry moment na to, żeby ten indeks zaczął spadać. Bardzo możliwe, że jeszcze ta euforia zakupowa chwilę nam potrwa, ale no na pewno trzeba śledzić to, co się dzieje na rynku tu i teraz, żeby mieć świadomość przed otwarciem pozycji, jakie zagrożenia mogą na nas czekać, jakie ewentualnie można podjąć działanie ze względu na informacje, które do nas docierają na rynek. Bo przypomnijmy, Brexit, czyli mamy sprawę otwartą, czy będzie głosowanie w brytyjskim parlamencie jeszcze w tym tygodniu, może nawet dzisiaj, odnośnie ewentualnego porozumienia, przegłosowania porozumienia tego, które pan premier wynegocjował w Unii Europejskiej. Mamy wyniki ze spółek oraz mamy indeksy PMI ze strefy euro, więc naprawdę bardzo dużo będzie się działo w tym tygodniu.
No i myślę, że tutaj wszystko jest jeszcze sprawą otwartą. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że mniej więcej ten przegląd rynku Wam w czymś pomoże. Zapraszam oczywiście na naszą grupę na Telegramie, gdzie dzielimy się naszymi zagraniami. Też informujemy, co się dzieje na rynku, więc naprawdę warto dołączyć do tej grupy. Jak i zapraszam do polubienia, do zostawienia łapki w górę pod tym filmikiem oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Dziękuję i życzę Wam udanego tygodnia. Pozdrawiam.